Sprowadź ułamki do wspólnego mianownika. Mamy dwa ułamki, 1/6 i 3/7. Jak najprościej sprowadzić te ułamki do wspólnego mianownika? Wystarczy te dwa mianowniki przez siebie pomnożyć. Czyli 6 razy 7 to jest 42, więc wspólnym mianownikiem w obu przypadkach będzie 42. No ale trzeba liczniki jeszcze rozszerzyć. Więc pierwszy ułamek pomnożymy przez 7, tak? Więc 6 razy 7 to jest 42, a 1 razy 7 to jest 7. No i drugi ułamek również musimy rozszerzyć. Przez szóstkę będziemy mnożyć. 6 razy 7 to jest również 42 i 3 razy 6 to będzie 18. I już mamy rozszerzone dwa ułamki do wspólnego mianownika. Czasami jest tak, że możemy mniejszy wspólny mianownik znaleźć, ale w tym przypadku nie było to możliwe. Dziękuję.